W czasach, gdy niektórzy rozwiązują swoje problemy przy użyciu ChatGPT i Arduino,
W całym tym moim programowaniu z czatem GPT najpiękniejszy jest dźwięk trzasku pękającej dupy.
ja muszę się zmierzyć z bardziej poważnym problemem dotyczącym prawdziwego samochodu. Mianowicie wczoraj spaliły mi się fanfary, klaksonu nie mam. W tym GPT mi nie pomoże. A może?
The sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end.
Tak jak przypuszczałem, ChatGPT wysłał mnie do mechanika. Jako że jestem troszkę bardziej rozgarnięty niż szympans, mam dwa przeciwstawne kciuki i dużo rzeczy potrafię zrobić sam, zdecydowałem się, że sam sobie zdiagnozuję i usunę usterkę, bo przypuszczam, że spaliły się po prostu fanfarki.